Stop! Myślałeś, że wiesz wszystko o królu sawanny? Przygotuj się na fakty, które sprawią, że szczęka ci opadnie. Czy wiesz, że lwi ryk słychać z odległości nawet ośmiu kilometrów? To jakby usłyszeć sąsiada z drugiego końca miasta. A to dopiero początek niesamowitych faktów. Te majestatyczne koty spędzają nawet dwadzieścia godzin dziennie. Śpiąc. Tak, dobrze słyszysz. To prawdziwi mistrzowie leniuchowania, ale gdy już wstaną do akcji, potrafią wskoczyć na wysokość ponad trzech metrów. To więcej niż wysokość twojego sufitu. A widziałeś kiedyś białego lwa? To nie efekt specjalny z filmu. Takie lwy naprawdę istnieją. To niezwykle rzadka mutacja genetyczna, przez którą ich futro jest śnieżno-białe. Najbardziej zaskakujące. Lwice polują zespołowo i to one zapewniają aż dziewięćdziesiąt procent pożywienia dla całej grupy. Panowie głównie pilnują terytorium i, no cóż, odpoczywają. Jeśli podobały ci się te fascynujące fakty, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj kanał po więcej niesamowitych ciekawostek ze świata zwierząt.